Cześć, dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o mapach, jakich używam na swoich ploterach. Są to nowe mapy z tego roku. Jest to Garmin Navionics Plus oraz Garmin Vison Navionics Plus. Pływam cały sezon na tych nowych mapach. Przetestowałem je tak naprawdę w Europie, w Skandynawii i w Polsce. Także zapraszam na ten film, pokażę kilka ustawień, jak ja używam tych map na swoich ploterach. Bardzo ciekawą funkcją w nowych mapach Garmin Navionics Vison Plus jest cieniowanie aż w dziesięciu kolorach. Paleta dziesięciu kolorów ułatwia nam bardzo fajną możliwość podzielenia sobie tej, tej, tej warstwy, tej wody na różnych akwenach, co ułatwia tak naprawdę nam penetrację już w trakcie łowienia wytypowanego, wytypowanej głębokości przebywania drapieżników czy też innych ryb. Jest to bardzo, bardzo pomocna funkcja, jest aż dziesięć tych kolorów. Pokażę na ustawieniach, jak ja mam to, to, jak można wchodzić w tą funkcję. Tutaj widać, jak ja mam swoje kolory. To jest moje ustawienie, tu jesteśmy na Jeziorze Mikołajskim. Płycizny zaczynam od takich kolorów bardzo mocnych, aby nie wpłynąć łódką właśnie gdzieś w jakieś płytkie miejsca, żeby jej po prostu, że tak powiem, nie rozwalić. I stopniowo ja dochodzę do białego koloru, gdzie mam najgłębsze miejsca. Taką wodę w granicach siedmiu, od siedmiu do dziewięciu metrach mam niebieską i tak stopniowo sobie, to jest moje ustawienie kolorów, które najbardziej mi pasuje. Każdy może te kolory sobie właśnie w jakikolwiek dowolny sposób poustawiać. Robi się to w ten sposób, wchodzimy na opcję, warstwy, woda i tutaj mamy cieniowanie głębokości, wchodzimy, mamy paletę tych kolorów, możemy sobie wyznaczyć nową warstwę wody, którą, którą sobie możemy wyodrębnić tak naprawdę. Aż w dziesięciu, dziesięć warstw wody możemy sobie wyodrębnić, także jest naprawdę tego bardzo dużo. Ja tych warstw mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mi to wystarcza, ale tak mówię, jest to aż dziesięć możliwości. Jest to bardzo pomocne, jak już jesteśmy na właśnie rybach. Ja to stosuję od już kilku dobrych lat. Wytypowuję przebywanie ławic. Na przykład strzelam, jest to czerwiec, ławice chodzą w granicach sześciu siedmiu metrach. Potem spoglądam na tą batymetrię tego danego łowiska, tego, tego zbiornika i już widzę, gdzie jest podobna woda i szybko się potrafię tam przemieszczać moją łodzią i znajdować podobne. To się bardzo często fajnie właśnie sprawdza, że te ryby jednak jak już sobie wejdą w jakąś tam określoną warstwę wody, to się już jej trzymają.
Mapa Garmin Navionics Vison Plus posiada pięć opcji. Jest to mapa nawigacyjna, mapa wędkarska, cieniowanie reliefowe, mapa trzy D, Fish Eye trzy D. Tu mamy mapę nawigacyjną. Jest to mapa, którą używam do poruszania się, do przemieszczania się na łowiskach. Jest ona mm, troszeczkę inna niż mapa wędkarska, jest mniej szczegółów wędkarskich, ale z kolei wszystkie e, parametry, wszystkie znaki do poruszania się i do nawigacji na łowisku są tutaj naniesione. E, tu na przykład mamy skały, jest to Jezioro Mikołajskie, mm, wszystkie głębokości, batymetria jest też bardzo dobra. Tutaj mamy wszystkie szlaki, tu mamy wytyczoną na przykład trasę przemieszczania się tutaj taką cieśliną. Bardzo, bardzo to ułatwia, bardzo to ułatwia właśnie przemieszczanie się na łowiskach, na dużych łowiskach. Mamy tutaj rezerwaty, mamy szlaki, gdzie jest komunikacja między innymi statkami, jakimiś promami, tak jak w Holandii. Jest to dosyć istotne, jest bardzo czytelna, niekiedy mamy bardzo brzydką pogodę, jest mgła, jest ciemno. Wtedy te kolory w mapie wędkarskiej by nam trochę przeszkadzało. Także jak, jak, jak pływam, ja zaraz przy, przemieszczam się kilka kilometrów, czy też jakiś większy dystans, ja zawsze przełączam sobie na mapę nawigacyjną, na pełen ekran, aby bezpiecznie poruszać się, czy też właśnie w ciężkich warunkach, mgle, dużej fali na mapie nawigacyjnej. Także polecam to. Mapa wędkarska do wędkowania, nawigacyjna do podróżowania. Przejdźmy teraz do mapy wędkarskiej. Tu mamy mapę wędkarską. Już na początku filmu pokazywałem te warstwy kolorów, które możemy stosować. Mapa wędkarska wygląda w ten sposób, że jest bardzo dużo szczegółów potrzebnych dla wędkarzy. Batymetria jest bardzo, bardzo szczegółowa, jest izo, izobaty są co pół metra, co naprawdę już bardzo dokładnie nam pokazuje strukturę dna, wszystkie dołki, wypłycenia lub jakieś głębokości. Zwróćcie uwagę, jak to bardzo fajnie wygląda. Tutaj mamy akurat to jezioro Mikołajskie, sobie tak upodobałem, ale tu mamy obok y, następne jezioro. I zwróćcie też uwagę, ile tych jezior jest już na tej mapie. Także większość jezior jest w, w Polsce już zrobionych. Mamy, no, no, strzelam tutaj jakieś jeziorko, malutkie jezioro Juno się nazywa. Też jest tutaj bardzo ładna batymetria wędkarska. W moich kolorach wcześniej, jak już mówiłem, dostosowanych do mojego oka. I tak to wygląda. Mogę Wam jeszcze pokazać, bo tu jest akurat są Mazury. Tutaj Tutaj jest Zegrze, Serock. Te czerwone miejsca to są wypłycenia, niebieskie głębsza woda. Tutaj akurat nie ma takiej głębokości powyżej dziesięciu metrów, czyli nie mam białego koloru. Tak jak mówiłem, praktycznie wszystkie jeziora w Polsce już są zrobione. Tu pewnie będziemy mieć Czorsztyn. Tak, tu mamy jezioro Czorsztyńskie. Jasny kolor, głęboka woda, izobaty bardzo szczegółowe. Zwróćcie uwagę tutaj, jak one są ciasno, tutaj ponad, to jest pół metra każda linia. Te nasze, te nasze namiary, które możemy tak naprawdę w domu sobie zobaczyć, pobierając aplikację Active Capitan na naszym telefonie. Mamy tą samą mapę równocześnie na ploterze i na telefonie i to jest bardzo fajne, bo ja bardzo często korzystam w domu, siedzę sobie i na telefonie przez aplikację Active Capitan oglądam sobie łowisko wcześniejsze lub te, na które chcę jechać na drugi dzień i mogę sobie wytypować ciekawe miejsca już tak naprawdę dużo wcześniej w domu. Jest to bardzo fajnie, że mamy to i na ploterze, i też na naszym telefonie, co ułatwia, tak jak mówię, niekiedy zaplanowanie wcześniejszego wyjazdu na ryby. Nie wyobrażam sobie w ogóle, słuchajcie, wędkarstwa takiego nowoczesnego, gdzie poruszam się po takich dużych akwenach bez tego typu map, bo one naprawdę bardzo dużo pomagają, ułatwiają nam łowienie ryb. Jest to bardzo, bardzo ważne. Mapy Garmin Navionics współpracują niemalże z każdą echosondą serii G P S Map lub EchoMap. Szczegółowe informacje znajdziecie na stronie garmin kropka com kropka p l. Tam są wszystkie informacje odnośnie map i urządzeń, który, z którymi oni, one tak naprawdę współpracują. Zachęcam do map. Nie wyobrażam sobie pływania, wędkowania oraz bezpiecznego poruszania się po łowiskach. Jest to fajne wędkowanie i bezpieczne łowienie, poruszanie się po różnych akwenach Polski czy też Europy.